Dzisiaj dosyć nietypowy odcinek na naszym kanale, ponieważ będziemy testować jedzenie, ale spokojnie, to też ma związek z nową technologią, ponieważ będziemy testować bezmięsnego burgera od Burger Kinga. Ale możecie zastanawiać się, po co w ogóle są potrzebne takie roślinne burgery. No, one są przeznaczone dla osób, które po prostu lubią Burger Kinga, które lubią w nim jeść, ale z drugiej strony chcą ograniczyć spożycie mięsa i nie chcą się rzucać od razu na jakąś dietę wegetariańską czy wegańską i szukają jakiejś zdroworozsądkowej opcji. Więc teraz taka opcja się pojawiła, bo można zjeść prawdziwego Whoppera, który nie ma mięsa. No ale skąd w ogóle bierze się taki trend na ograniczenie spożycia mięsa? No bierze się stąd, że po prostu jest nas coraz więcej. Kiedy rodzili się nasi rodzice, było na świecie jakieś 3,5 miliarda ludzi, obecnie jest na świecie prawie 8 miliardów ludzi. Jakby nie patrzeć, dwa razy więcej. I gdyby każdy miał jeść mięso, to tego mięsa potrzebowalibyśmy z każdym rokiem coraz więcej, a hodowla bydła po prostu wymaga ogromnych ilości wody oraz innych zasobów, które można przeznaczyć na hodowlę roślin. I gdybyśmy mieli wyprodukować jedzenie przy użyciu takiej samej ilości zasobów, to jedzenia roślinnego byśmy wyprodukowali kilka razy więcej niż mięsa. No ale jeżeli przez całe swoje życie jadłeś mięso, to trudno będzie Ci się przestawić na dietę wegańską albo wegetariańską. No i tutaj pojawia się właśnie dieta fleksitariańska, która pozwala na spożycie mięsa, ale z drugiej strony zakłada jego znaczne ograniczenie. No i zgodny z tą dietą fleksitariańską jest właśnie Rebel Whopper. No to co? Idziemy kupić nasze kanapki i sprawdzimy, jak smakuje Whopper bezmięsny w porównaniu do tego mięsnego. No to idziemy konsumować. Zanim przejdziemy do samego testu, to najpierw warto powiedzieć o tym, co nas Polaków interesuje najbardziej. Cena. Otóż spodziewałem się, że ten Whopper bezmięsny będzie znacznie droższy od swojego odpowiednika z mięsem, ponieważ nawet jak się idzie do sklepu i się kupuje te różne substytuty mięsa, to one są tak zwyczajnie po prostu bardzo drogie. No a tutaj bardzo miło się zaskoczyłem, bo ten Whopper bezmięsny jest droższy tylko o złotówkę od Whoppera z mięsem. Warto też jeszcze raz przypomnieć, że ten Rebel Whopper nie jest produktem wegetariańskim albo wegańskim i dzieje się tak z dwóch powodów. Po pierwsze, tutaj mamy majonez, który jest zrobiony z jajek. No i dodatkowo ten Rebel Whopper jest też grillowany na tym samym grillu, co oryginalny Whopper, więc już wiecie, że nie jest to produkt dla wegan ani wegetarian, tylko fleksitarian.
No dobra, to na początek zaczynamy od klasycznego Whoppera, którego już wszyscy znają. Rozpakowujemy. Wszystko jest: kotlet, bułka, warzywa, majonez. Próbujemy. Ten Whopper smakuje jak Whopper, co nie powinno nikogo dziwić. Bardzo dobry. Generalnie lubię, co po mnie widać. Teraz spróbujemy drugiego Whoppera, tym razem bezmięsnego. No i generalnie też wygląda jak Whopper. Teraz jak patrzę na te obydwa kotlety, to one wyglądają trochę inaczej, bo ten jest bardziej foremny. No ale spróbujemy, jak wygląda w smaku. Jakbym zobaczył tylko tę kanapkę i ktoś by mi powiedział, że to jest normalny Whopper, to bym w to uwierzył. Zatem próbujemy. Więc to nie do końca smakuje jak ten prawdziwy Whopper, ale też jest bardzo dobre, bardzo mi smakuje. I tak na pierwszy rzut oka to mi się wydaje takie lżejsze. No bo mięso jest mięso, wiecie, jak zjecie za dużo mięsa, to istnieje ryzyko, że brzuszek was będzie bolał. A tutaj już na pierwszy rzut oka, na pierwszy kęs czuć, że mamy do czynienia z produktem roślinnym, więc naprawdę jestem miło zaskoczony. W ogóle nie myślałem, że to będzie smakować aż tak dobrze. Ustaliliśmy już, że oba Whoppery są dobre, smakują trochę inaczej, ale naprawdę ten bezmięsny ma swoje plusy, ale zobaczmy, czy to na pewno ten sam produkt, więc teraz otwieramy nasze burgery już po konsumpcji. Więc patrzymy. Mamy tutaj faktycznie bułę, mamy tutaj sałatę, mamy majonez, mamy pomidor, mamy kotlet, ketchup, cebulę, drugą część buły. Generalnie widać, że to są te same produkty. Jeżeli Was interesuje, z czego składają się kotlety, no to ten w Whopperze to jest wołowina, a ten w Rebel Whopperze składa się z soi, pszenicy, oleju roślinnego, ziół oraz cebuli. No i gdybyście jeszcze więcej chcieli usłyszeć o tym kotlecie, to on generalnie nie jest stworzony przez samego Burger Kinga, tylko został zrobiony we współpracy z The Vegetarian's Butchery, czyli właśnie taką firmą, która tworzy substytuty mięsa dla osób, które spożycie tego mięsa chcą ograniczyć. Generalnie ja jestem bardzo miło zaskoczony i mimo że teraz czuję właśnie tą drobną różnicę, to gdyby ktoś mi dał po prostu tego Rebel Whoppera nie do porównania, tylko samego, to bym go zjadł i bym nawet nie zauważył, że nie mam do czynienia z kanapką bezmięsną. No i co jeszcze można powiedzieć o tym burgerze, którego już zjadłem, bo był bardzo dobry. No właśnie, można powiedzieć, że jest bardzo dobry, zwłaszcza ten kotlet. Jest bardzo soczysty w smaku, spodziewałem się, że będzie taki bardziej suchy, a tutaj miła niespodzianka, był naprawdę dobry. A jeżeli Wy chcecie spróbować nowego bezmięsnego Whoppera, to możecie to zrobić w każdym Burger Kingu w Polsce oraz Europie, bo ten produkt jest już dostępny w 25 krajach. A teraz standardowo pytanie do Was. Co Wy sądzicie na temat ograniczenia spożycia mięsa oraz przestawieniu się przynajmniej częściowo na dietę roślinną? Napiszcie o tym koniecznie w komentarzu, a poza tym dajcie znać, czy już spróbowaliście albo zamierzacie spróbować nowego Rebel Whoppera.